Gdzie ta dziura? Znalazłem dziurę.
Jest!
Mamy to.
To.
Mamy to.
Cześć, witam wszystkich. Nazywam się Marek Kiwak. Jestem właścicielem firmy Kiwi Auto Centrum. Korzystając, że stoję w korkach, dwa słowa odnośnie naszych nowych wyzwań, którymi będą daily vlogi. Będziemy relacjonować Wam nasze codzienne zmagania się z klientami, samochodami i ze wszystkim, co jest związane z naszą firmą. Pozdrawiam.
Kolejny dzień w Kiwi Auto Centrum. Das ist unsere beste mechanische Jarek.
Na kurwirę machen.
Jarek ma robotę, tak zwaną fraszkę. Idzie. Czy to jakoś idzie?
Jak krew z nosa.
Nissan Nocik jeden dwa. Rolka napinająca, pasek wielorowkowy plus sześćdziesiąt siedem innych elementów, żeby auto w ogóle pojechało. Ale dla, dla Jarka to fraszka, jak to mówi.
Fraszek.
Fraszek. Idziemy do Michaela. Michael. Nasz mechanik złota rączka. Hamulce, S cztery.
No, nic ciekawego.
Nieciekawa robota?
Nie, zwyczajne, no co ty.
Zwyczajna codzienność? Codziennie się wymienia takie klocki w S cztery po prostu.
No co ty? No, co ty, daj spokój.
Zjeżdżają się co tydzień. Wszystko cacy.
Posmarujemy, naprawdę, wszystko w porządku.
No i widzicie. Serwis olejowy.
Co? Kurwa, sprawa jest.
dwa litry, turbo diesel, napęd na cztery, Honda Civic. Wymiana. Stukanie w zawieszeniu, jest też kurde winowajca, czyli przegub. Przegub numer jeden wywalony do wymiany. Nowy już czeka. Zaraz będzie wrzucany. Przegub numer dwa wymieniony. Piękny łon. Tak, piękny.
Winowańca. <laughs> Winowańca Christopher. Christopher Blick.
Pierdalaj.
Jeden z naszych najlepszych długoterminowych mechaników z zamiłowania, wolontariusz. Krawaty wiąże, usuwa ciążę. Numeru nie podam, bo zajęty. Dobra, zabieramy się za montaż. Tarcze, zaciski do T piątki. Montero. Michael.
Michael. Hello people.
Hello people. Co możesz powiedzieć, kurczę, o tej pierdole, którą będziesz wymieniał? Będzie tu siedzieć czy nie?
A, będę siedzieć, ale... Ale...
Będzie efekt?
Efekt będzie. Zabawa będzie. <laughs> Ale fajna będzie.
Dobra.
No дійсно fajna.
To jedziemy. Ale hamulce, felgi siedzą. Wszystko śmiga. To piątka składana. Nie wiem, co tu się dzieje. Co robisz?
Składam.
Kurczę. Auto będzie konia ciągnąć. Mega to siedzi na takim dużym aucie. No i co? Czeka go jeszcze przystanek tapicera, wymiana całego wnętrza, obszywanie foteli, kierownica, podsufitka prawdopodobnie. Może ruszać. Johnny.
Czeka nas jeszcze prezentacja ciuchów roboczych. Mam nadzieję, że dziewczyny zaraz się pojawią, będą robić przymiarki. Tu pokażę Wam taki mały przebieg, jak chłopaki ogarniają sobie nowe ciuchy. I co najważniejsze, przyszło nam dzisiaj pierwsza paczka na współpracy, firma FOEN. Polecam jak najbardziej. Pyk.
Takie, takie e, więc pytanie, czy są ok, czy nie są ok, bo to też zależy od osób.
Męskich nie było?
No to są męskie, X L oczywiście.
Ja chyba muszę to przemyśleć.
<laughs>
Jaki rozmiar?
To jest X L. Można też od razu zmierzyć, jeżeli panowie by chcieli. Do tego oczywiście mamy górę i mamy też long sleeve'a.
Idź się przebierz w garderobie.
Ja się nie wstydzę.
Tutaj mamy taką górę.
Tutaj nasza siódemka. Auto zastępcze. W pierwszym odcinku widzieliście, jak robimy mu serwis olejowy. E, tam na tyle była buba ze zderzakiem, że postanowiliśmy e, wrzucić zderzak do lakierowania, do poprawek kosmetycznych. Także no co, będzie chłop żył i czeka na następny wynajem. A tutaj pokażę wam małą perełkę. Volkswagen Derby. siedemdziesiąty szósty rok. Co na dzisiaj to już chyba wszystko. Dzięki, że byliście z nami. Jeśli możecie, pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, będziemy na bieżąco. I zapraszamy Was na następny odcinek. Fajny projekt przed nami, X trzy na mega glebie. Także trzymajcie się.